Siemanko kochani, trochę mnie nie było, ale już do Was wracam z nowym kontentem odnośnie frytkownicy beztłuszczowej. I właśnie w komentarzach ktoś napisał, czy upiekę tutaj jakieś ciasto. I w zasadzie nigdy żadnego ciasta w tej ninży nie piekłem. Dlatego dzisiaj na próbę po raz pierwszy, bo nigdy tego nie robiłem, więc nie chcę może, żeby mi się nie udało, zrobimy sobie muffinki. I składniki na muffinki są następujące. Ja tutaj dałem już do miski 150 g mąki, 100 g cukru, jedną łyżeczkę proszku do pieczenia i to wszystko sobie wymieszamy, bo składniki suche trzeba mieszać zawsze na początku. Tak jest. <clears throat> Mamy już ładnie wymieszane. I tutaj mamy wlane 120 ml bądź gramów mleka. Ja wlałem 120 gramów mleka. Do tego 60 gramów oleju i jedno jajko. Wymieszamy sobie to wszystko ładnie blenderem. Oczywiście powinienem robić to wedle najnowszych receptur w czymś szklanym z racji mikroplastiku, no ale trudno już, następnym razem. Następnie to przelewamy do naszej miski z tymi właśnie, z tą właśnie mąką. Ciach. I to również wszystko powolutku sobie mieszamy. Dobrze, super. Mamy już wszystko wymieszane. Zdejmujemy końcówkę. Wrzucamy do mycia. I teraz tak. Mamy to wszystko wymieszane. Tutaj mamy te foremki. Przepis w ogóle, jako ciekawostkę, wygenerował mi ChatGPT, bo szukałem na internecie, ale nie mogłem nic znaleźć i się zdecydować, który przepis powinienem użyć. Dlatego wziąłem z czata GPT, polecił mi ten. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Aha, na tym etapie możecie sobie spokojnie dodać jakieś te czekoladowe, jak to się nazywa? Czekoladowe co? Czekoladowe nie wiem co. Kulki, kulki. Na tym etapie możecie dodać sobie też kulki jakieś czekoladowe, jak lubicie. Tak? Albo możecie dodać trochę kakao, to będą babeczki kakaowe. Ja zostawię może tak jak jest na pierwszy raz, sprawdzimy to. Witajcie po przerwie. No i teraz co? Ja słyszałem, że trzeba tą frytkownicę najpierw wygrzać, żeby tak jakby była już w nagrzanym, jak stawiamy takie na przykład ciasto do rozgrzanego piekarnika, tak samo tutaj, więc tak samo zrobimy.
Ustawimy sobie maczowanie, czyli taki sam czas w obu komorach, bo nie wiem, ile wyjdzie tego, czy będziemy piekli na dwie, czy na jedną. I ustawiamy na bake, czyli na pieczenie i po prostu 3 minutki rozgrzewamy, żeby wszystko było ciepłe. Za 3 minutki Was zawołam. Na razie jesteśmy. Czas już się tutaj kończy. Maszynę mamy rozgrzaną i zaraz zobaczymy. Będziemy układać te muffinki, przelewać do form. Ja użyję podwójne, bo nie mam akurat takiego wkładu silikonowego bądź foremki do muffinek, więc po prostu będę wstawiał dwie, żeby było to troszkę sztywniejsze i zobaczymy, ile tu się zmieści tych muffinek do tego. No i tak po kolei właśnie będziemy dawać. Gdzieś do trzech... Ała, oczywiście oparzyłem się. <laughs> Uważajcie, bo gorące. U mnie jak zwykle na żywo wszystko. Nakładamy do foremek. Tak gdzieś mniej więcej do 3/4 ich objętości. Uważając na to, żeby się nie poparzyć o to, co tutaj postawiliśmy bez sensu pod ręką, tak? W sumie zanim ja to nałożę, to oczywiście wystygnie, więc nie wiem, czy to ma sens rozgrzewanie tego, ale nie trzeba rozgrzewać. Ogólnie przeczytałem, że można, ale nie trzeba. Skrócimy po prostu trochę czas pieczenia i zobaczymy, jak to wyjdzie. Sam jestem ciekaw. Jeśli Wam się podoba ten przepis, to dajcie znać w komentarzu w ogóle, co mam jeszcze ugotować. Postaram się dodawać teraz więcej kontentu. Także zobaczymy bardziej regularnie. <clears throat> No i tu mamy 3 na jedną stronę. Myślę, że się zmieści 6. A damy tak trochę więcej tego ciasta. Oczywiście to wszystko jest lepiej, jakbyście mieli foremkę, żeby to wsadzić. Tak. Ja mam taką silikonową, ale staram się ogólnie w niej nie piec. Jak muszę, to upiekę, ale jakoś mi to wszystko później, żona też mówiła, że śmierdzi to wszystko silikonem, także staram się jednak propagować te papierowe foremki. Układamy sobie. Tak, mamy już 4 sztuki. Już robimy piątą. Może niedługo wrzucę też troszkę filmików z Ninja, tej maszyny do robienia lodów, bo też już ją mamy, a dawno nic nie było robione. Żaden przepis w niej. 5 mamy.
I szóstą. Tak. Tutaj ważne w tym przepisie jest, czytałem, żeby sprawdzać patyczkiem, czy one będą gotowe, czy nie pod koniec tego pieczenia. Dobra jest, mamy tak, oj, tutaj za dużo nawet. A, o, jest idealnie ciasno. A do tamtych już podolewam wszystko po prostu, żeby nie robić na dwa razy. Trzeba to wymieszać, wziąć wszystko, żeby się nie zmarnowało. Ok. Po męsku, wiadomo, gotowanie jest w bałaganie, jak to mówią. Dobrze, postaram się pokazać Wam, jak to wygląda. I tutaj mamy wsadzone muffinki do naszego pojemnika. Wiadomo, troszkę przyciśnięte do siebie, ale to dlatego, żeby nam się nie rozlały. I co? Będziemy je wstawiać. Mojego błędu nie nalewajcie tak dużo, bo może to się źle skończyć, ale trudno. Już zrobiłem to i sprawdzimy. Najwyżej wyjdzie ciasto muffinkowe. Wstawiamy to do pieczenia. Komora druga, bake i w przepisie jest napisane 160-170 stopni, 10-15 minut. Ustawimy na 10 i zobaczymy za chwilę, co z tego wyjdzie. Widzimy się za chwilę. Dobra, kochani, jak sami widzicie, minęło już ponad 5 minut, 5 minut 20 sekund i zaraz zajrzymy do środka zobaczyć, jak to wygląda. O, już przyrumienione. Ok, nie chcę ich za długo trzymać na zewnątrz, żeby na pewno wyszły i dobra, zostawiamy do upływu czasu. Myślę, że będą dobre. No i słuchajcie, jesteśmy po przerwie, zostało 6 sekund i zobaczymy, co tutaj się wydarzyło. Podejrzewam, że może być różnie, z tego względu, że nalałem za dużo. Aż się boję otworzyć. Wow, trochę się posklejały. Sprawdźmy patyczkiem, czy są dobre. No, patyczek jest jeszcze mokry. Bo tutaj jeszcze pływa. Dobra, wstawiamy dalej. Wstawimy to jeszcze po prostu na 5 minut i będziemy kontrolować. 5. Znowu 160 stopni. Zobaczymy. No dobra, słuchajcie, minęło dodatkowe 5 minut, czyli razem były w środku 15 minut. Tak jak w sumie było napisane w przepisie. I zaraz zobaczymy, co się tutaj wydarzyło. Mam nadzieję, że już są... O, super kolor mają. Ok, wiadomo, że się posklejały, to już mówiłem. No sprawdźmy patyczkiem znowu. Suchy.
Suchy. No tu jeszcze niestety, bo się posklejały, to jeszcze jest trochę mokry, ale te dwie będą już na pewno dobre. Natomiast wstawię jeszcze na chwilę. Wyjąłem sobie te dwie, żeby te, co się upiekły w środku, a resztę wstawiam jeszcze, bo niestety stały za blisko siebie i posklejały się. Bake. Będę kontrolował czas, damy jeszcze na 9 minut. Słuchajcie, tamte nam się jeszcze pieką, natomiast ja wyjąłem te dwie z brzegu, które były patyczek suchy i zobaczymy, co z tego wyszło. Wygląda na upieczone. Jak zwykle u mnie test smaku, zobaczcie. Wygląda ładnie w środku. Na pewno nie stawiajcie tak blisko siebie jak ja, bo nic z tego nie wyjdzie. Natomiast zobaczę, może mam nadzieję, że te się nie spalą, że jeszcze dojdą, może będą trochę bardziej przypieczone. Ale zobaczcie, w środku bardzo ładnie wyglądają. No i co, jak zwykle u mnie test smaku na żywo. W smaku dobre, jak babeczki. Czyli dobrze, nie będę przy was jadł, żeby nie narobić wam zbytnio apetytu. Czyli tak, można upiec, tylko trzeba pilnować pewnych rzeczy. No i zobaczymy w następnych filmikach. Może coś innego upieczemy, może coś spróbujemy. Dajcie znać w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć. Subskrybujcie mój kanał, jeśli podobał wam się film. No i będzie miło, jak zostawicie jakiegoś lajka. Do następnego razu, trzymajcie się, pa!
A teraz słuchajcie, taki dodatkowy content jak w filmach Marvela, czyli warto było zostać. Tutaj minęło te dodatkowe 9 minut jeszcze, czyli razem są już 23 minuty te babeczki. I zaraz zobaczymy, jak wyglądają, czy w końcu się upiekły. No dobra, słuchajcie. Nie są spalone. Patyczek jest suchy. Patyczek jest suchy, czyli uratowane. Wiadomo, że nie wyglądają jakieś super, ale na pewno są dobre, bo już przetestowaliśmy na tamtych babeczkach. Słuchajcie, tak jak widać, doszły, nie spaliły się, czyli spokojnie można wstawić na 20 minut. I co? Polecam. Dajcie znać, co upiec następnego. Pozdrawiam.